Cześć moi kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, a nie, zaraz jeszcze nic nie powiem, co będziemy robić. Przypominam, że dzisiaj piątek o osiemnastej startujemy z live'em, o godzinie osiemnastej trzydziestominutowe kwalifikacje do turnieju, który zagra się w sobotę i piątek na moim kanale. Postaram się link dać do regulaminu wam w opisie. siedemset złotych w puli, osiem osób może wygrać pieniążki. A dzisiaj również o dziewiętnastej znowu mamy drugi już turniej na moim kanale o tą urodzinową emotkę na tysiąc osób. Mam nadzieję, że będziecie, że się dostaniecie. Pamiętajcie, że... A coś mnie swędzi. Że trzeba się dostać do turnieju, trzeba przynajmniej dla pewności zagrać, ewentualnie zdobyć ten jeden punkt, żeby było dla pewności i nie wychodzić z tego turnieju aż do jego zakończenia. Jak zobaczycie planszę końcową, ok, możecie to wcisnąć. Jesteście już na liście turniejowej i po prostu Supercell do siedemdziesięciu dwóch godzin wyślę wam emotki. Za poprzedni turniej chyba wszyscy dostali. Ble, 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 ble. Tak powinno ten film być. Dobra. Moja brakująca emotka, brakowało mi tej emotki. Co ja robiłem rok temu? Nie wiem, nie kupiłem tego pakietu z emotką jak było. Dzisiaj sobie tą emotkę nadrobię. Z tego co widzicie, emotka, brakuje mi tej emotki. Yy, ona chyba będzie dopiero znowu dostępna za rok na urodziny Supercella. Tak mi się zdaje, bo w ciągu roku jej nie widziałem. Więc kupuję sobie ten pakiecik za chwilkę. Zagram sobie na ręce, zrobimy taki mały opening. O, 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 wpadła mi Deli- Royal Delivery, tylko nie wiem ile. Za szybko klikałem. Właśnie chodzi o to, żeby tego Royalsa... O, wpadła mi teraz ta y, healerka i mm, no, Firecracker. Y, dobrze, niech wpada. W ogóle, jak wiecie, ja jestem... O, znowu Royal Delivery szesnaście, ok. Jestem kolekcjonerem emotek. Jestem kolekcjonerem skinów towerów. Jeszcze dzisiaj tego skina z tego sezonu nie mam. Jak widzicie, sto czterdzieści jeden emotek mam, sto czterdzieści dwa nie ma. Brakuje mi tej emotki w sklepie. Supercell, jak mogę ją zdobyć, jak w sklepie mi się nie pojawiają emotki? No, szkoda, szkoda. Mam nadzieję, że się pojawi też jakiś pakiet za gemy. Zagramy sobie na ręce. Otwieramy ten pakiet za siedemset pięćdziesiąt gemów. Magiczna. Ciekawe, czy przełamiemy yy, na odcinkach złe magiczne. Nie było Royal Delivery, ale było, były rekruci. No dobra, jak zwykle. Tokeny, troszkę golda, emotka. Emotka urodzinowa ląduje już na moim... Nie? Czekajcie. Czekajcie. Tutaj, a tutaj właśnie. Ona jest w kolejce z poprzedniego roku. Mi się nie trafiła. Ja sobie ją tutaj Zrobię. No i teraz sobie zagramy na ręce, już wam pokazuję mój deck. W ogóle pamiętacie wczorajszy odcinek? Wygrałem jedną walkę tym deckiem. Jedną walkę wygrałem tym deckiem, a w ogóle chyba nikt nie oglądał z was wczorajszego filmu do końca. Wróćcie do wczorajszego filmu i zobaczcie, co mówiłem pod koniec filmu. Wtedy się przekonacie, co mam na myśli. No dobra. Lecimy na arenkę, mam nadzieję, że się uda. To jest deck, który od poprzedniego sezonu ogrywam. To będzie mu chyba taki podstawowy deck. Zobaczymy, jak będzie wychodziło. Aha. Poszedł Wizardem na tą stronę. Ja wyrzucę tak, zrobię tak. Troszeczkę daleko od wieży. Nie, gluta jeszcze nie gramy, <clears throat> bo jest Tesla właśnie. Teraz zagramy glutem i Baby Dragona. Dobra, Valkyria. Loga sobie przygotuję, w razie czego. Dobra, on tam będzie rozbijał tego. Dobra, rzucimy Poisona. Gin tam, Wizardzie. <clears throat> dwieście osiem H P. Teraz czym on tu zagra? Balonem. Trzeba tego balona... Dobra, tego balona się pozbyć. Raz doszedł, no niestety. Jeszcze raz, jeszcze raz ją posmy... O, jest elegancko, dobra. Doszedł tym balonem niestety. Dobra, jeszcze ma Hog Ridera. Zaraz Poisonem sobie będziemy tą wieżę jechać. Dobra, mini P K tutaj załatwi sprawę. Teraz te bacy. No niestety Poison teraz zużyję tutaj na wiedźmę. Zrobimy teraz to tak. Zrobimy tak. Zrobimy teraz tak, żeby... Oj, i Hog Ridera tu jeszcze dorzuca niestety. Dobra, udało się. Będą lekkie obrażenia. Trzeba tą wieżę teraz tu zbić.
No tutaj szybko ta wieża padaj. Dobra, on Tesla tutaj dorzuci elegancko. Jestem mini peką prawie na wieży. Trzeba uważać na tego Hog Ridera i balona. Dobra, dlatego zagramy teraz tak. Zagramy teraz tak. Zagramy teraz tak. Elegancko udało się na odcinku wygrać. Lubię wygrywać na odcinku, nie ukrywam tego. Czuję się pewniejszy, jak wygrywam przed wami na odcinku. I to mi się bardzo podoba. No dobra. On miał tam jeszcze coś w deku, czego nie użył? Nie, Rage'a użył. W ogóle dziwny deck zbudowany. Dziwny deck zbudowany. No dobra. Udało się wygrać na odcinku, to mi się podoba. Nowa emotka siedzi na... Brakująca emotka siedzi na deku. Życzę wam miłego popołudnia. Pamiętajcie, godzina osiemnasta, widzimy się na live'ie. Trzy osoby z turnieju kwalifikacyjnego przechodzą do jutrzejszego turnieju i niedzielnego. Macie link w opisie do regulaminu. I o dziewiętnastej, tak o dziewiętnastej podam na live'ie hasło do turnieju na tysiąc osób na emotkę. Pamiętajcie, żeby być dużo, ostatnio było tysiąc sto osób na live'ie w momencie podawania hasła. Chłopaki tam dzisiaj pisali, widzę, że przewidują dzisiaj większą liczbę, bo ostatnio się wszyscy bali, że to może być nielegitne. Teraz już wiedzą, że to jest legitne, że emotki z moich turniejów trafiają do Was. Więc widzimy się na live'ie, mam nadzieję, że będziecie od samego początku i będziecie śledzić rozgrywki, trochę sobie pogadamy, coś zagramy. No i o dziewiętnastej ruszamy z turniejem o emotkę. No dobra, to tyle na teraz. Żegnam się z wami, bo zaraz będzie, że do dziesięciu minut się rozgadam i będzie, hajs się musi zgadzać. Nie no, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.